Jest rok dwa tysiące osiemnasty, kiedy przyszedł na świat. W roku dwa tysiące dziewiętnastym zawitał na tą piękną ziemię pomorską, gdzie na swojej drodze poznał Rafała. Ich przyjaźń była poddana wielu próbom, ale przetrwała do dziś. Jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kiedy to Keeway R K F oraz Rafał tworzą niesamowity duet, o którym opowiemy Wam w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was zatem na historię Rafała i jego wiernego kompana Keewaya R K F sto dwadzieścia pięć. Cześć! Po tym humorystycznym wstępie wracamy do clou programu, czyli tak naprawdę do rozmowy z Rafałem, użytkownikiem Keewaya R K F sto dwadzieścia pięć. Dlaczego w ogóle zawitaliśmy w te rejony, rejony Pomorza, a konkretnie miasta Wejherowo? Dlatego, że chcemy stworzyć nowy cykl, w którym bohaterami będą użytkownicy maszyn, które oferujemy w naszej gamie. W tym przypadku, y, traf chciał, że Rafał użytkuje Keewaya R K F sto dwadzieścia pięć i z nim, y, postanowiliśmy zamienić kilka słów na temat tej maszyny. Cześć Rafale.
Cześć.
E, Rafał, chciałem się zapytać, skąd w ogóle wzięło się u Ciebie zainteresowanie motocyklami?
No to się zaczęło wraz ze zmianą ustawy. W dwa tysiące czternastym roku zmieniono ustawę. Ja szczerze mówiąc wcześniej w ogóle nie myślałem o motocyklach.
Mhm.
Nie robiłem kategorii A, e, prawa jazdy. Jakoś tak w ogóle się tym nie zainteresowałem.
Nie było czasu nawet pewnie potem, nawet gdyby pojawiło się coś w głowie, prawda?
No nie było czasu, bo, bo zazwyczaj jest tak, że jak się nie, się nie zrobi z kategorią B, no to wtedy już, <laughs> już jest problem większy. No ale zmieniła się ustawa i w dwa tysiące piętnastym roku w lutym kupiłem pierwszy motocykl sto dwadzieścia pięć.
Aha. Czyli tak jak wielu naszych, e, użytkowników, e, ta furtka, którą stworzył ustawodawca, pozwoliła Ci na odkrywanie nowej pasji, tak? Połączonej pewnie z praktyką dnia codziennego, czyli dojazdami, dojazdami do pracy, tak? I, i jakimiś, e, wypadami. A powiedz mi, czy R K F to jest Twój pierwszy motocykl?
Nie, to jest czwarty motocykl.
O! Jaki był pierwszy?
Pierwszy to był motocykl marki Inka.
Okej.
No nic, nic więcej na jego temat nie, nie, nie powiem, bo nie śledziłem, skąd ta marka w ogóle się wywodzi.
<laughs> Nie ma co opowiadać.
Ale na tym motocyklu przejeździłem pięć tysięcy kilometrów.
Aha.
Stwierdziłem, że no, fajnie się jeździ, chociaż to były takie miesiące zimowe, bo mówię, ja go miałem między lutym a czerwcem bodajże.
Mhm. Mhm.
No ale trochę pojeździłem, spodobało mi się i wtedy kupiłem drugi motocykl, to był Junak sto dwadzieścia dwa F, nowy z salonu. Tym Junakiem przejeździłem prawie siedemnaście tysięcy kilometrów. Po nieco ponad roku sprzedałem go, kupiłem Hyosunga, Hyosung G V sto dwadzieścia pięć. No tutaj właśnie skłoniło mnie ta, ta większa moc, chociaż on miał też większą moc, ale też miał większą wagę.
Mhm.
Hyosungiem przejeździłem chyba trzy lata, trzydzieści dwa tysiące kilometrów zrobiłem. No i tam już mnie właśnie denerwowała trochę pozycja za kierownicą, plecy bolały.
Okej.
No i właśnie zacząłem szukać czegoś, co będzie mi bardziej odpowiadać. No i właśnie tak znalazłem Keewaya.
Okej. Czyli R K F taki się wydaje troszkę bardziej taki sportowy, ale ta pozycja mówi, że jest komfortowa, tak? Dla Ciebie była optymalna.
Dla mnie tak, nogi jak sto siedemdziesiąt sześć centymetrów.
Przy wzroście, powiedz nam, sto siedemdziesiąt sześć centymetrów, ta pozycja była optymalna. Mhm.
Tak, nogi są co prawda zgięte, ale, ale nie jest to męczące nawet przy dłuższej trasie, przynajmniej mnie to nie męczy. Pozycja wyprostowana, także właśnie o to mi chodziło.
Mhm. A powiedz mi, jaki ma przebieg Twój motocykl?
Około czternaście tysięcy czterysta.
Jasne. Jak często go używasz? Czy to jest tylko w sezonie, czy codziennie, czy w zależności od pogody?
W zależności od pogody, bo ja czasami dojeżdżam do pracy, ale raczej, raczej wolę takie dłuższe wyjazdy.
Aha. Mhm. A powiedz mi, ile kosztuje, tak, to wielu użytkowników to może interesować, taka roczna eksploatacja Keeway R K F? Mam na myśli ubezpieczenie, koszty paliwa, czy coś takiego podliczałeś sobie kiedyś może? Czy raczej, raczej nie?
Ubezpieczenie, z tego co pamiętam, to około stu sześćdziesięciu do stu siedemdziesięciu złotych.
Mhm.
Jeżeli chodzi o samo O C plus N N W.
Mhm.
Koszty paliwa, no tutaj spalanie u mnie się waha, najmniejsze miałem dwa przecinek dwa litra, a najwyżej, najwyższe spalanie około trzech litrów.
Aha, czyli można tak naprawdę ekonomicznie podróżować, a to najwyższe spalanie to jakaś trasa, czy podróż?
Najwyższe spalanie to na ekspresówce.
Aha, na ekspresówce, czyli rozumiem, że te prędkości były maksymalne, tak?
Przy najwyższych prędkościach, tak, tak właśnie.
<laughs> Maksymalnie udało Ci się licznikowe ile osiągnąć nim?
Licznikowe sto trzydzieści na, na zębatce czternaście zębów.
Aha, no czyli to tak naprawdę dobry wynik, to taki zbliżony do rekordów, jakie udało mi się odnaleźć <laughs> w zasobach YouTube'a, także...
Na standardowej zębatce sto dwadzieścia.
Mhm.
na tej seryjnej.
A powiedz mi, jak oceniasz koszty serwisowe tego pojazdu? Czy one są dla Ciebie na akceptowalnym poziomie, czy to jest wyższy poziom, średni? Jak Ty to oceniasz? I dostępność może do serwisu? Czy masz w pobliżu właśnie jakiegoś tutaj dealera, który jest w stanie serwisować ten pojazd marki Keeway?
Dostępność serwisów jest. No ja mieszkam w okolicach Trój, Trójmiasta, to tutaj mamy, na pewno jest serwis w Gdańsku, na pewno serwis w Gdyni.
Mhm. Mhm.
No i to w sumie najbliższe serwisy to też...
I tak naprawdę, czyli każdy tu w okolicznych mieszkańców aglomeracji, tak Trójmiasta może, może znaleźć warsztat.
Tak, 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 tak. A jeżeli chodzi o koszta, no to nie są to duże koszta, bo filtr oleju około dziesięć złotych, dwanaście zależy.
Mhm.
No olej trzydzieści parę złotych.
Mhm. Okej.
Filtr powietrza te, też, też te ceny nie są za wysokie, około czterdzieści do czterdziestu pięciu złotych.
I jakieś takie materiały eksploatacyjne też, z tego co pamiętam, pytałeś mnie swego czasu o linkę gazu bodajże, to też jakieś niewielkie koszta, także, także to fak faktycznie.
Tak, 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 tak. No linka gazu też niewiele.
E, słyszałem o Twojej pasji, w ogóle prowadzisz e, kanał na YouTubie, możemy tutaj zareklamować. E, Moto Podróże, tak?
sto dwadzieścia pięć motopodróże.
sto dwadzieścia pięć Moto Podróże, co tutaj Łukasz, mam nadzieję, też zamieści jakiś link do tego kanału. E, I powiedz nam, skąd, skąd ta pasja w ogóle się wzięła? Wiem, że ustawodawca umożliwił nam podróżowanie na prawo jazdy kategorii B motocyklami sto dwadzieścia pięć, ale te podróże tak jakoś naturalnie o tym myślałeś, czy to jakoś ewoluowało? Jakbyś mógł nam o tym i widzom opowiedzieć?
Znaczy pierwsza podróż to tak wyszła w sumie, nie miałem planu na urlop po prostu.
Aha.
To jeszcze było junakiem, zrobiłem przegląd po tysiąc pięćset kilometrów. No miałem dwa tygodnie wolnego, no to postanowiłem, że się spakuję i pojadę. I pojechałem wtedy do Karpacza, do Zakopanego, do Makowa Podhalańskiego, właśnie te rejony górskie.
Czyli to było takie spontaniczne, bez jakiegoś wcześniejszego tam przemyśleń, tak?
Tak, tak, tak.
Rozumiem. No czyli pokazuje to, że możemy tak naprawdę i Keewayem zwiedzać Polskę, tak? Bo zrobiłeś wtedy, pamiętasz ile kilometrów?
Wtedy około dwóch i pół tysiąca kilometrów.
Czyli pomysł na wypad taki w Polskę, urlop dwa i pół tysiąca kilometrów, bardzo ładny e, według mnie wynik. Czy jakieś e, szczególne e, miejsca możesz polecić tym osobom, które mieszkają, oglądają nas z całej Polski? Jakieś szczególne rejony, szczególne miejsca, które Ci przypadły do gustu, zwiedzając nasz kraj na Keewayu?
No na Q A tak się składa, że rok temu objechałem całą Polskę dookoła.
Mhm.
No, ciężko powiedzieć, bo, bo każdy lubi co innego. No ja akurat najbardziej lubię góry, także no, Tereny górskie, cała południowa granica, no to
Jasne. Mhm. Czyli najbardziej tam przykładałeś uwagę do południowych naszych krańców, Bieszczady, tak, Beskid, Podhale.
tak. Bieszczady, no i też, i też właśnie Lubelszczyzna, Podlasie, też, też piękne rejony.
Jasne. No czyli tak naprawdę zachęcamy do zwiedzania naszego pięknego kraju, bo na motocyklu również można ciekawie spędzać czas. A powiedz mi, jeśli chodzi o noclegi, ty nocowałeś gdzieś na jakichś kempingach pod namiotem, teraz w dobie e, pandemii to może być szczególnie interesujący temat, czy też jakieś hotele, pensjonaty, jak to wyglądało z twojej strony?
Hotele, agroturystyki, pensjonaty.
Aha. A zdarzało ci się też w namiocie spać, czy raczej, raczej nie?
Raz się wybrałem na taką wycieczkę kil-, kilkaset kilometrów i właśnie wziąłem namiot, ale ja jednak wolę, wolę trochę większą <laughs> wygodę.
Stwierdziłeś, że jednak, że jednak <laughs> wolisz bardziej komfortowo, okej.
No i nie, nie muszę rozbijać wieczorem namiotu, rano go składać, zawsze tą godzinkę się zaoszczędzi. To...
Jasne. A powiedz mi, czy tutaj w, w tych regionach, powiedzmy Trójmiasta, dla tych, co nas oglądają z Trójmiasta, okolic, możesz polecić jakieś, a może bardziej z reszty naszych, z, z innych części naszego kraju, jakieś ciekawe trasy tutaj w rejonie Trójmiasta? Czy przychodzi ci coś na myśl?
No tutaj chyba najciekawszą trasą, taką najbardziej uczęszczaną przez motocyklistów, to jest też trasa na Helę. No ale tutaj zdecydowanie latem, latem nie jest polecana, bo jest bardzo duży ruch, bardzo duży ruch jest, tak.
Na Hel. Mhm. Czyli wiosna, jesień <laughs> polecasz bardziej, tak? Za duży ruch, no tak, czyli jest to jakby jakiś sposób na minięcie korków, ale dla przyjezdnych to lepiej, dla cierpliwości to robić na wiosnę albo na jesieni, prawda?
Bardzo ładne trasy też na Kaszubach, tutaj w okolicach
No tak, widziałem, jak jechaliśmy przez Kalwarię, tak? Nie, Nowy Dwór Wejherowski.
Nowy Dwór Wejherowski.
Piękne, piękne zakręty, winkle można naprawdę sobie śmiało pokonywać motocyklem. E, powiedz mi, a jak, to, jak masz na przykład ta kultura na drodze, motocyklista, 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 samochody, jak ty to postrzegasz jako użytkownik wcześniej auta, stałeś się nagle motocyklistą? Czy te role jakoś się zamieniały, czy zupełnie z nowej perspektywy spojrzałeś na tą kulturę na drodze? Jakie są twoje odczucia na ten temat?
No na pewno zacząłem bardziej zauważać motocyklistów.
Mhm, mhm.
Eee,
No i jest też to takie pozdrowienie motocyklowe, tak? Lewa w górę, tak? To też na pewno <laughs> nagle nie,
tak, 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 tak. No to na początku się, się dziwiłem, dlaczego każ-, każdy motocyklista mi macha, no ale szybko się dowiedziałem, o co chodzi, także
nie wiedziałeś, o co chodzi, tak? Czy coś tam, <laughs> jakaś mucha? Okej, no czyli tak naprawdę dla kogoś, kto jest zielony w temacie, tak jak powiedzmy Ra- Rafał tutaj, jest to ciekawa opcja, żeby poznać zwyczaje motocyklowe, no i jednocześnie polubić to, tak? Bo stało się to jakby sposobem na spędzanie, rozumiem, wolnych chwil też, tak? Urlopu, a także dojazdy codzienne do pracy.
E, powiedz mi, jakie są Twoje plany na przyszłość odnośnie motocyklizmu, Keewaya, czy może jakaś dalsza podróż e, poza Polskę, czy też nie, czy jakieś e, ciekawe projekty? Jak, jak, jak planujesz swoją, swoją przyszłość motocyklową?
No właśnie na ten rok nie mam jakichś szczególnych planów. Mm, wróciłem teraz właśnie z wyjazdu, ponad tysiąc kilometrów zrobiłem. No, jako że Polskę już objechałem, no to tak powoli mi się kończą miejsca. No i, i myślę, że teraz chciałbym pojeździć w konkretne miejsca w Polsce i dokładnie je zwiedzić, bo jednak na tym objeździe Polski to no nie było za bardzo czasu, żeby zwiedzać.
Tak to było zrobione na szybko, aha, i teraz na konkretnych regionach się skupić.
Tak, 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 konkretne regiony i, i wtedy sobie już jakoś bardziej szczegółowo ten dany rejon pozwiedzać.
Jasne. E, cóż, Rafale, no dzięki Ci za te kilka słów o, o marce Keeway, o Keewayu R K F, który, jak mówisz, można nie tylko te bliskie podróże, ale i dalsze e, realizować. E, mam nadzieję, że będziesz ciekawym źródłem wiedzy dla innych użytkowników, czy YouTube'a, czy Facebooka, bo tak naprawdę dzisiaj w ten sposób porozumiewacie się, tak? Rozumiem, jako użytkownicy maszyn sto dwadzieścia pięć wymieniacie się ciekawymi spostrzeżeniami.
Tak.
Myślę, że to będzie fajna inspiracja dla, e, dla innych, a my tak naprawdę, mam nadzieję, będziemy już mieli okazję spotkać się z Rafałem, bo Rafał jest tutaj jednym z głównych prowodyrów e, pierwszego oficjalnego zlotu marki Keeway e, we wrześniu, tak to będzie? We wrześniu.
We wrześniu.
Planujemy w pierwszej połowie września taki zlot e, przeprowadzić. No i myślę, że dla tych wszystkich zainteresowanych motocyklami Keeway będzie to ciekawa okazja, żeby od doświadczonych kolegów dowiedzieć się czegoś ciekawego na temat marki, użytkowania, eksploatacji motocykla. A my tak naprawdę mamy nadzieję, że tym programem przybliżyliśmy Wam trochę informacji na temat Keewaya R K F sto dwadzieścia pięć. No i jeżeli Wam się te filmy podobają, to będziemy dalej z użytkownikami takich ciekawych maszyn przeprowadzać wywiady. Dziękuję Ci w takim razie, Rafale, za rozmowę i, i do zobaczenia.
Również dziękuję.
Wracamy do Was spod serwisu marki Keeway w Gdyni przy ulicy Morskiej, motocykle Gdynia, gdzie razem z Rafałem sprawdzimy stan naszego Keewaya R K F sto dwadzieścia pięć. Tak jak już wspominaliśmy w wywiadzie, ma on kilkanaście tysięcy kilometrów przelotu. No i mechanicy określą, w jakim on jest stanie technicznym. A już teraz chcieliśmy w ramach podziękowania za nasz film przekazać Rafałowi bezpłatny serwis Przy najbliższym przebiegu szesnastu tysięcy kilometrów motocykle Gdynia. Także Rafał, o, życzę Ci odbioru tej <laughs> nagrody i korzystania z autoryzowanych serwisów marki Keeway.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy tuż po sprawdzeniu najważniejszych punktów motocykla w autoryzowanym serwisie motocykli Keeway w Gdyni, Motocykle Gdynia, gdzie mechanik orzekł, że tak naprawdę żadne elementy nie uległy nad wyraz zużyciu, czyli regularne serwisowanie motocykla, takie jakie Rafał stosował, przyniosło oczekiwany rezultat. Pozostaje nam tylko najbliższy przegląd przy siedemnastu tysiącach kilometrów, na który Rafał tutaj przyjedzie i go wykona. Także korzystanie z właściwej eksploatacji płynów. Rafał, co tutaj jeszcze robi jeszcze jakiś naciąg łańcucha, tak? We własnym zakresie. Smarowanie łańcucha bardziej, tak?
Smarowanie na naciąg łańcucha we własnym zakresie. No i to w sumie tyle.
To w sumie tyle. Więc poza wizytami w serwisie zgodnie z książeczką serwisową, tak naprawdę podstawowe takie elementy obsługi motocykla, jakie zaleca producent, były wykonywane przez Rafała. I to wystarczyło, żeby przy przebiegu już prawie piętnastu tysięcy kilometrów motocykl nadal sprawował się bez większych problemów. Dziękujemy Wam za uwagę. Chciałem jeszcze Wam powiedzieć na koniec, że spotkaliśmy dealera jednej z japońskich marek na trójmiejskim rynku i rozmawialiśmy o przewadze motocykli sto dwadzieścia pięć typu Keeway nad motocyklami o wiele droższymi japońskiej produkcji. Doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę niewiele jej różni. W pewnych aspektach przeważa Japonia, w pewnych tak naprawdę chiński producent dorównuje japońskim produktom, które są o wiele droższe. Ale nie o tym teraz chciałem Wam powiedzieć. Chciałem, żebyście się delektowali na koniec widokiem martwej Wisły i do zobaczenia w kolejnym odcinku.